Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Oddysey. Słuchajcie, jesteśmy na wyspie Keos i w odcinku poprzednim udało nam się, no z kłopotami, bo z kłopotami, ale jednak sposobem e, ukończyć zadanie dla Kseni w warowni w Korsei. A teraz ruszamy na zadanie, które nazywa się bodajże Nie jesteśmy złodziejami. I będę chciał na początku zrobić sobie synchronizację, a później właśnie e, przejść do wykonywania tego zadania. Tak więc ruszajmy w dalszą drogę. I pytanie do was brzmi od razu, jeżeli macie ciężką walkę, przykład odcinek poprzedni. Gdy uda wam się znaleźć jakieś bardzo bezpieczne miejsce, tak jak nam się udało to zrobić, czy korzystacie z niego sumiennie cały czas, czy może jednak wolicie pójść w bardziej twardą konfrontację i walczyć sobie na bardziej trochę równych zasadach? Komentarze są wasze, a ja chyba sobie się skuszę na tyrolkę. Bo w sumie czemu? To może być fajny zjazd. Może nie będzie idealnie prosto pod punkt synchronizacji, ale jednak. No proszę, Akropol mamy. No to zobaczmy, może coś będzie, ale może nic. Jak to wygląda w tej lokalizacji, lokalizacji, w lokacji. Nie, to jest spoko, tu nic nie ma. Ale ważne, że mamy w końcu coś nowego odkryte. I proszę, kryjówka Apollina. To się okazuje być lokacją, jak ja to nazywam, bezrobotną, ponieważ tutaj niczego nie musimy robić. I w sumie bardzo dobrze, ponieważ to tylko nam w tym momencie ułatwia robotę. Też już możemy stwierdzić, że całe Keos za wyjątkiem wątku fabularnego ma jakieś tam parę lokaliz- lokacji, ale nie jest to coś nie wiadomo jak istotnego. Nie, może nie będę im przerywać, jeśli chodzi o tego lwa i potencjalnego kolegę. Oho, mamy na kolizyjnym najemnika jeszcze. Hm. Rozdarty. Mogłem go atakować, ale uznałem, że jednak nie będę z tym nic robić. A też nie oszukujmy się, no. Raczej nie zawsze to jest czas. I proszę, synchronizacja na łbie posągu. Czemu nie?
Dobrze. To powinno być gdzieś tu w pobliżu. To zadanie. Ale zobaczymy, jak to dokładnie wygląda. Aha, tak bardzo, że aż wcale. Dobrze. Oznaczmy sobie w tym układzie zadanie już. Jak to będzie znacznik po prostu gotowości. To jest tutaj kapitan Ostrakon oraz skarb.
I should try to stay out of sight.
Niech będzie. Gdzie jest kapitan? Tam jest kapitan. No i tak i tak czeka nas z nim walka, bo to będę chciał sobie oczywiście wyczyścić. No i tu właściwie, no poza tym miejscem to cały chaos jest już załatwiony. Tak więc dobrze. Od razu wypchamy mu kosę między żebra. Temu już nie zdążę, widzę. Ale... Ach, Aleksios. Czegoś to chybił, Aleksiosie. Była taka piękna podcinka. Ale dobra, jego już nie ma. Ten dostał z kapcia. I to powinniśmy się sprężać, ponieważ wiemy, że jest tutaj najemnik. Także chyba byłoby korzystniej ich szybko rozwalić, niż się pieścić. Dobra. A tu jesteś. Dobra, dostał Salceson. Chociaż może kapcia mu damy. Będę chciał go jeszcze oślepić. Więc czemu by nie? No i teraz kapeć. A, oczywiście nie spadł. Czemu? Nie wiem. Ważne, że jednak jednego orzeła mamy, mamy mniej. Nad zemstą pirata unosi się dym. Raczej jasno powiedziane, gdzie mamy się udać. Nad zemstą pirata unosi się dym.
Czyli to będzie gdzieś tutaj w wysoko położonym miejscu. Pytanie tylko brzmi gdzie, ale pójdźmy sobie na wzgórze lwa jeszcze. O tutaj po prostu i zobaczmy, gdzie mi to właściwie zaprowadzi. Najpewniej to będzie jakiś obóz militarny, ale o tak, mapy nie wziąłem. No, słuchajcie, chciałem to trochę zrobić za szybko wszystko. O tu wiecie, no, anihilacja jak najbardziej, wszystko pięknie wykonane, ale tak się pechowo złożyło, że skleroza nie boli.
This must be what she wants.
Dobra, tak czy tak, mapa jest zgarnięta. Łowca jest blisko, niech se będzie blisko. Jemu zależy, nie mnie, żeby mnie dogonił. Dawaj w górę, Aleksios. Aleksios, halo. No. Tak lepiej. Dobra, tutaj niech się zaprzyjaźnią ze sobą zwierzaki trochę bliżej. Ja im przeszkadzać nie zamierzam. I mam nadzieję, że jednak nic nie będzie na mnie lecieć, chociaż tutaj to nie wygląda korzystnie, ale możemy zwierzaka zawsze do siebie zniechęcić. Dobra. Ta, to będzie posterunek do załatwienia. I na pewno to będzie skrzyneczka jedna. Tylko pytanie, jak bardzo to będzie rozbudowane? Obóz wojskowy. Dwie skrzynki, kapitan. I to chyba tyle. Dobra, już. Czy tam stay backa. Dobra, podcinamy go. Mm, przewodcy policji będę atakować. Ponieważ jednak, no... Przypomnę. Jesteśmy po stronie Aten, mimo tego, że y, La Familia, tak, y, Aleksiosa to Spartanie. My jednak będziemy wspierać drugą stronę konfliktu, czyli Ateny właśnie. Kapciem. Świetnie. Oho, wydziedziczona. Ciekawe, co odwaliła.
To sobie zgadnij. Korsarz nie wierzę i to mi się podoba. No trochę nie podoba mi się fakt, że walczę z użyciem ognia i swego rodzaju bomb ognistych niestety. Dobra, skoro masz mnie urżnąć, to proszę bardzo. Zawalczmy o to. A jeszcze lewy jest. Dobrze. Ja oczywiście z każdej pomocy skorzystam. Trzeba sobie życie ułatwiać, nie komplikować. Dlatego skorzystajmy z zamieszania i kogo się da, zaatakujmy. Dobra, ten jest nasz. Ja mu tak łatwo nie odpuszczę, co oczywiste. Ale też liczę, że będę mógł z nim zawalczyć w pojedynkę, a nie z pomocą jeszcze, czemu przebiegnie ta najemniczka. To by było nieco niekorzystne, ale raczej, nawet jeśli to będzie już po nim. Zapodleczmy się. No chodź do mnie, koleżanko. Świetnie. Leć na początek. Ale nie wiedząc, nie wiedzieć czemu nie spadła. Tego to mnie mierzi niestety, ale no... Cóż, nie wiedząc czemu nie można się przygotować na walkę. A szkoda, bo mimo wszystko nie tak być powinno. Kapcie ją. Nie no, ja nie wiem, czy to jest może kwestia rozmiaru modelu postaci, czy co, ale no... Ona powinna jeszcze dawno polecieć. No i znowu kapeć, i znowu nic. No to jeszcze raz kapeć. A sobie sobie jakieś obrażenie zadawać, skoro nie możemy jej skopać, to chociaż tak. Oj, koleżanko. Widać, że los się nie był łaskawy. I przy okazji jest nowa podpowiedź. Chociaż podpowiedź sobie zachowamy na później. I tak, z tego co widzę, oto wszystko jest zrobione, ale pójdźmy sobie na górę i poszukajmy tego ostrakonu. Nac. To ma być w miejscu, gdzie nosi się dym powyżej zemsty pirata. Czyli raczej nie będziemy szukać w mieście.
Ponieważ po prostu by to według mnie sensu nie miało. Dlatego bym się skierował i poszukał ewentualnego ogniska. A tam ognisko już chyba jakieś widzieliśmy nawet. Ale czy na pewno, to nie jestem w pełni przekonany, tak? Jakby nie było, byliśmy dopiero raz. Więc pasowałoby sobie tutaj jednak wszystko raz jeszcze posprawdzać. I zacząłbym od tego, żeby tu się po prostu wspiąć. Mniej więcej o tutaj gdzieś właśnie. I to myślę jest dobry moment, żeby rozpocząć poszukiwania. Tutaj sobie chłopaki siedzą. Dobra, jak nie widzą, to nie widzą. Może tu wejdźmy. Powinniśmy mieć jeszcze lepszy widok z tego miejsca w tym momencie. No to wejdziesz, czy nie bardzo? Na ten pal? No to już nie bardzo właśnie. Hmm, dobra. Tutaj niczego nie zauważyłem. Ale tam coś jest. Więc może by tam się przebiec. I być może to jest to miejsce. Zobaczymy. Na pewno nie zaszkodzi sprawdzić. Ja mogę tam między odcinkami poszukać sobie, wam pokazać miejsce rozwiązania zagadki. Oczywiście w odcinku kolejnym także. Jakby nie było. I tak i tak będzie dobrze. A. To co wziąłem za ogień, to tak naprawdę było palmą. Okej. <laughs> Okay. W sensie tego nie było. To się wytnie. Albo i nie. Ale w tym układzie... A, lwy nam przeszkodziły. Dobra, w tym układzie sobie spojrzę w ekwipunek raz jeszcze na ostrakony. Unosi się dym u jego źródła. Dobra, trzeba znaleźć miejsce, gdzie się dymi w tym układzie. Po prostu poszedłem bardziej od razu, że to będzie ognisko, a nie skupiałem się na dymie w ogóle. To może być błąd. A wróćmy tam sobie na spokojnie.
Inaczej powinno pójść bezproblemowo w miarę. Dobra, lew mnie olał na rzecz dziczyzny. Myślę, że bardzo dobrze zrobił. Też chyba nie chodziło o taki dym. Tutaj nic się nie pali, tak, wiadomo, ale... A czy to mogę rozpalić? Raczej z tego ogniska nie będzie, ale... Ale płonie to chwilę chociaż. Pochodnie zostawimy, niech mają. Ja to mam nadzieję, że dobrze kombinuję. Tylko że kurczę... Hmm. Puśćmy sobie jeszcze medytację. To jest prosta zagadka. Po prostu trzeba znaleźć dym. Chyba że chodziło o przez nad zemstą o miejsce, które jest położone geograficznie wyżej niż ta lokacja. Bo tak też może być. No tutaj widzę, że nie widzę. Hmm, dobra, pójdziemy sobie zadanie oddać. Tak więc jeszcze chwilka na orle. Ale nie. Raczej duży nasz trud w tym momencie. Obawiam się. Dobrze. Oddajmy więc tę mapę. I będziemy musieli jeszcze potopić statki i zająć się jeszcze jedną rzeczą. Chyba coś odnaleźć z tego, co kojarzę. Tak więc plan działania mamy i należałoby go zrealizować. Tak więc przejdźmy sobie tutaj. To się przyda. I pytanie, kiedy też uzbieramy te pieniążki? Te piętnaście tysięcy dla Kseni. Ja bym chciał możliwie jak najszybciej, ale pytanie, czy się uda? Zobaczymy.
Ow! This all looks so boring.
What are you doing here?
Oh, me? I was just in the area.
What happened to your associate?
He had other business to attend to, left in a hurry, so I came to meet you.
I see.
Did you get the tablet?
Before I hand over anything, I want my drachmae.
<laughs> But of course. You're a man after my own heart, you know.
Thanks. Here's the tablet.
Excellent! Now we can really get to the matter at hand. Let's see what we have here. Hmm. This is interesting. The treasure is hidden in some Minoan ruins. Ah, but it's underwater.
You can't swim?
I'm a pirate. Of course I can fucking swim. I just don't like sharks.
Oh, so you're a coward, not a weakling.
I don't need to swim if I have a reliable mercenary to do it for me.
I might be interested in an adventure.
I can promise you this will be one to remember. Else Poseidon's trident spear me and drag me to the crashing deep.
All right, I suppose I can help you recover your treasure.
I knew you wouldn't be able to resist. Poseidon blesses me with good fortune at last.
So where am I going?
Here, take this key and head to the southern tip of Chaos. You'll find the entrance to the ruins there.
It's sticky. Is that blood?
God, no! Must have been the pomegranate I ate earlier. Hurry now, time's a-wasting.
What's it like down there?
The treasure is guarded by a frenzy of sharks. You'll find it in a chest at the heart of the island.
Well, if it had been an easy job, you'd have done it yourself. How will I know if I'm looking in the right place?
Head south from the lost garden of Bakylides. Even though the ruins are underwater, you'll see them just off the coast.
What exactly is this treasure?
It's said to be in the ancient ruins of Kinastros, so the treasure must be a rare artifact from before the island was settled.
I'll get you what you want.
Halo, a pieniążki? Dobra, tysiak więcej może być. Chociaż no, myślę, że troszkę bardziej się nasza koleżanka pofatyguje i że sięgnie do kieszonki zdziebko głębiej. Tutaj widzę, że niespodzianka, niespodzianka. I nic z tego nie wyszło, ale coś wyszło z kolei z awansu, więc zanim zmienię zdanie, najpierw do siłowcy. I przy okazji ruszajmy do tego miejsca. Ja tu już sobie to pozwolę wyjątkowo prostu przebiec, ponieważ mamy końcówkę odcinka i będę chciał tam wejść albo w tym odcinku, albo w kolejnym. Zobaczymy jeszcze, jak to się ułoży, ale jeżeli w tym, to prawdopodobnie tylko zrobimy zwiat gdzieś w pobliżu, to by było na tyle. No to przy okazji jest najemnik. Dobra, cicho. Ja nie przetrwam. Ja... O, to się dało zaskoczyć jak frajer.
Dobra, lejemy gościa. Nie będzie mówić, że nie przetrwam. Dobra, czwóreczka znowu. I rozdarty teraz będzie rozdarty. Tak więc mi to w ogóle nie przeszkadza. Aczkolwiek oczywiście liczę to, że nie będzie mi tak często siadego trafiał. Kapciem. I dobity. Wow, ale nie, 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 jego, jego nie chcę targać. To tak ważne, że udało się go też szybko, łatwo i bezboleśnie wyeliminować. Czasem też jakiś znacznik widzę, jakiś znak zapytania. A zobaczcie. Tak, tego jeszcze nie zauważyłem. <laughs> Haha. Jak tego nie skończyliśmy robić. Dobra, to pójdziemy sobie tu. Na początek. Rzeczywiście powiedziałem, że ukończyliśmy chaos, ale mój błąd to po prostu rzeczywiście tego nie zauważyłem. Zdarza się oczywiście. Ale jak najbardziej. Zrobimy tam zamieszanie. To, co będzie konieczne, żeby wyciągnąć, oczywiście stamtąd wy, wyciągniemy, tak? Ja nawet nie wyobrażam sobie, że miało być jakoś, wiecie, jakoś inaczej. Dla mnie jest taka oczywista oczywistość, że tam wchodzimy, tak? I kogo trzeba, to eliminujemy. Hmm, wy jeszcze. Różnica zapomniana. A, główna łowczyni. Dobra.
The watch will be vigilant here.
Niech se patrzą. To ich wyeliminujemy w tym układzie. A, tu jesteś.
I'll gut you, swine!
Dobra, i nie ma jej już. Proszę. Tyle w temacie. Bardzo ładnie weszliśmy, niemalże od razu została utłuczona, także dużo czasu nie zmarnowaliśmy. A, to pomruków jeszcze. Pytanie, wilk, lew, dzik, a może inne wesołe cholerstwo. A, lew i to chyba będzie ten. Ale zobaczcie, jednak nie. Czy musi być większy w tej grocie? Dobra, jeden mniej.
I to będzie ten, jest i nasz kolega. Jest Simba. Kapciem go i leczenie. Wow. Simba czy Szrama? Cholera potrafi uderzyć. Tylko że my bijemy mocniej. Dobra, to wesoły sposób udało nam się to wyczyścić. I moi drodzy, w odcinku kolejnym dotrzemy już oczywiście na miejsce przeznaczenia, gdzie będziemy nurkować i przy okazji branie staki. Będę chciał w odcinku kolejnym zdobyć ostrakon, który się gdzieś znajduje, jest gdzieś ukryty, mam takie dziwne wrażenie. Chyba chodzi gdzieś o tą część Zemsty Pirata. Ale to zobaczymy i ruszymy sobie dalej z wątkiem fabularnym Chaos, czyli prawdopodobnie na tą wyspę na Lestris, który jest e, częścią e, Sephiroth, tak? Znaczy Serifos, o czym nie wiedziałem, po prostu tą wyspę przeoczyłem. A czy tak, moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle, udało nam się e, pchnąć do przodu wątek fabularny, więc zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, klikania do opisu odcinka, tam macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!